Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest czwarty dzień maja. Ja Was zachęcam, zapraszam do luknięcia w linki w opisie. Look to description below, linki macie, więc nie zaglądajcie. A dzisiaj nie mam dla Was y, żadnego tematu. Być może jakiś się wykluje do jutra. Natomiast dzisiaj oglądniecie temat, który przygotowałem dużo, dużo wcześniej, ale przez to, co opowiem prawdopodobnie za niedługi czas, no nie ukazał się. Nie ukazał się po prostu. Za co też chciałem przeprosić i troszeczkę na początku taką malutką prywatę zrobić, że proszę o tematy pod, w komentarzu pod filmikiem. Dzięki bardzo i zapraszam na Ryca z przeszłości. Na razie. Dzisiaj można powiedzieć, że hybrydowo, hybrydowo, takie to jest dziwne słowo w zasadzie. E, na początek ustawiłem statyw, żeby teraz móc nim troszeczkę pochodzić. E, więc może, może troszeczkę do tyłu, żeby nie było aż, o, żeby troszeczkę lepszy, o, widok był. O. Zacznijmy, zacznijmy dzisiaj taki troszeczkę dość specyficzny temat. Ja, ja nazywam to e, los. Los, no, los. <laughs> Przeciwność losu. I no w zasadzie niektórzy ludzie myślą, że los jest, niektórzy myślą, że nie ma. Trzeci jeszcze powie, że w zasadzie to nie jest los, tylko e, nasze własne dokonania. Nie wiem, jak jeszcze to nazwę, ale po prostu e, jakoś to nazwę. Zacznijmy od tego, że wczoraj, no naprawdę, jeżeli chodzi o internet, no to internet był wczoraj w, w postaci martwej, tak? Więc stwierdziłem, że po co wysyłać cokolwiek, jeżeli to ma trwać, no praktycznie nie ma dojść w ten dzień, który planowałem, tylko w najlepszym razie na dzień następny. No to słońce nie jest tak dobre jak, jak, jak moje światełko, ale dobra. A jakoś to, to tam będzie, czekaj, o, teraz powinno być idealnie, tak? <laughs> Dobra. I moi drodzy, e, zacznijmy od tego, tak jak widzicie tutaj z boku jest huśtawka, o, tutaj jest huśtawka, została przeniesiona, bo aktualnie, aktualnie jestem w miejscu huśtawki. E, i, i, i właśnie tutaj troszeczkę tak nagrywam. Zacznijmy od tego, Że każdy, każdy właśnie wierzy w coś e, e, dotyczące jego własnego losu. Teraz jestem w jakimś, jakiejś dziurze, więc muszę obniżyć. E, I, i, i zacznijmy od tego, że zawsze byłem takim człowiekiem, który z tym losem próbował na, na swój sposób walczyć. I na swój sposób zawsze przegrywał. I nigdy w zasadzie nie starałem się w zasadzie sam swoimi czynami wpłynąć na ten los bardziej lub mniej. Tylko starałem się raczej coś w stylu jak będzie, tak będzie, potem to się zobaczy. No i wychodziło, jak wiecie, średnio zazwyczaj. I zazwyczaj byłem w stanie takiego troszeczkę zawsze pod koniec rozkładu, że mogłem się troszeczkę bardziej postarać i mogłem troszeczkę bardziej się przyłożyć. No tak napra- naprawdę, no przykładowo kilka poprzednich dni. Dwa dni było słoneczne, bardzo ciepło, około piętnastu stopni, potem pogoda się zepsuła, nawet śnieg padał, a dzisiaj znowu, mimo że jest chłodniej, dużo chłodniej, bo z tego co wiem to jest około siedmiu stopni, to i tak mimo wszystko dzięki słońcu e, można powiedzieć, że jest wręcz niesamowicie fajnie. No ale wracając do właśnie tego losu i odnośnie tego, co przed chwilą poka- e, powiedziałem. Czasami nie mamy wpływu na to, co zastaniemy przykładowo na dworzu i no po prostu nie możemy, nie mamy żadnych, żadnych wręcz możliwości, żeby coś zrobić. Przykładem też, tutaj można powiedzieć, że przykładem jest też właśnie mój Discord, z którego dwa dni temu po prostu wy-, wyszedłem i już nie wróciłem. Dlaczego on jest dobrym przykładem? Ponieważ w tym przykładzie pokazuje, że już nic nie mogłem zrobić, tak? Tak jak mówiłem w tamtym vlogu i tutaj też powtórzę, no musiały, musiałyby polecieć głowy. To konkretne głowy i wiem, że te głowy na pewno by nie poleciały i to jest najśmieszniejsze, ponie-, ponieważ no, po-, ponieważ, no, ponieważ nie, no, nie mogłyby polecieć. Wcześniej czy później by się okazało, że no sorry Winnetou, yy, ale no wiesz, no, no wiesz, no, no wiesz, wiesz, wiesz jak jest.
Yy, Jeżeli chodzi o konkrety, to nigdy nie lubię mówić konkretów, zawsze lubię ukrywać dużo rzeczy w, swoi-, w swoich domysłach i w waszych domysłach, więc wy możecie myśleć wszystko aktualnie, ale być może to nie są te osoby, które wy myślicie, tak? Tak, za, za, zawsze tak lubię. Zawsze tak lubię, że trzymać kogoś w niepewności, że trzymać kogoś takiej troszeczkę, a ty, ty, a to jest może ten, a ja powiem, a może to jest tamten, który w zasadzie nigdy nic nie pisał, przykładowo, no, przykładowo, no tak na przykład, no. To, to, to jest, to jest takie, wiecie, to jest w takim stylu, ja zawsze lubię ludzi, którzy próbują wysnuć coś za pośrednictwem jakiegoś, no, typowego tekstu takiego vlogera. I tutaj zawsze, zawsze, znaczy zna, zawsze, hmm. Znaczy bardzo często starałem się w swoich vlogach włożyć jakąś prawdę życiową, jakąś, jakieś przesłanie. Ale w większości vlogów, szczególnie w Co jest Rycu, zawsze jest moje przeżycia, moje, moje odczucia. Dużo rzadziej jest jakieś przemyślenie. Ale dzisiaj stara, staram się przemycić wam jedno przemyślenie i mam nadzieję, że je już w tym momencie znacie. A jak nie znacie, to teraz po prostu wam podam, yy, po, <laughs> po prostu yy, wam podam, jakie to jest przemyślenie. Że nie starajcie się za wszelką cenę ukształtować swojego losu tak, jak chcecie, ponieważ bardzo często się nie da. Ale z drugiej strony nie starajcie się tego losu nie kształtować w ogóle, ponieważ jeżeli nie kształtujecie w ogóle, to potem się budzicie z, ta-, z przysłowiową ręką w nocniku i w zasadzie, w zasadzie no, nie możecie już nic zrobić. Ja tak miałem wielokrotnie, bo ja jestem właśnie w grupie osób, które raczej nie lubi niczego zmieniać, ale teraz już zacząłem w zasadzie coś konstruować ze swoim życiem i stwierdziłem, że lepiej czasami troszeczkę ponaginać, czasami troszeczkę pozmieniać, na przykład ćwiczenia. Ćwiczenia są, znowu wróciłem powoli do ćwiczeń, może o tym kiedyś powiem, dlaczego tak robię. I właśnie ćwiczenia są jednym, jedną z takich elementów, które można nazwać y, przeginaniem, naginaniem rzeczywistości, bo w zasadzie człowiek i tak zwaną istotą, która powinna być wysportowana, powinna być. No ale bardzo, bardzo, bardzo często Nie jest. No i teraz przechodząc w stronę, w stronę takiego ładniejszego miejsca. O, tutaj mogłem robić od początku. Ale Rycu, po co, po, po co, po co to robić? Dobra. I kończąc w takim dość specyficznym miejscu, bo tutaj jest, o, o, teraz jest idealnie. Yy, to mogę powiedzieć tylko tyle. Jeżeli w waszym życiu jest za dużo takiego planowania, za dużo takiego e, przekładania swo-, e, jakiejś tam, e, w, w zasadzie, e, no po prostu wolności na rzecz e, ciągłego planowania, no to źle. Ale z drugiej strony, tak jak mówiłem przed chwilą, jeżeli całkowicie się poddacie, całkowicie się y, dacie ponieść y, bez planowania, no to też wychodzi to, no powiedzmy, powiedzmy, że no nieciekawie. Dobra, yy, może taka myśl przewodnia, yy, że po prostu yy, weź los. O, o, to może być dobry tytuł. Dobra, to by było na tyle. Ja wam mocno dziękuję. Mam nadzieję, że dzisiaj internet będzie łaskawszy i że to dzisiaj się dostanie do was. Bo ja lubię te vlogi robić właśnie dla was, więc nie bądź hejka, zostaw mi lajka, nie bądź chuba, zostaw mi suba i komentujcie, subskrybujcie, czerwono-biały guzik na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, ja wam mówię hej ju.